Siemanko, witam was wszystkich. E, raczej dzień dobry, dobry wieczór, miłe popołudnie, może południe, a może piękny wieczór. E, witam was wszystkich e, po długiej przerwie właściwie. Nie da się nazwać przerwę na moim kanale, bo wrzucam kiedy chcę i z dużymi przerwami. Ostatnio jest to dość częste, że są długie przerwy. E, nie będę się tłumaczył, dlaczego tak jest. To jest moja prywatna sprawa. E, dzisiaj co chciałbym wam pokazać, mianowicie e, jakie są mniej więcej statystyki. Przynajmniej takie coś mi doszło do głowy, aczkolwiek no rzeczy, które się dzieją ostatnio na tym YouTubie, to po prostu e, ludzkie pojęcie przechodzi. Tutaj jak widzicie, mogę wam nawet pokazać, o, i zobaczycie sobie, mam nadzieję, że to pokażę, Bandicam, Bandicam jest niezarejestrowany, ten taki darmowy. No i możecie sobie zobaczyć na statystyki. I teraz tak, możecie mm, zobaczyć, jak to jest ze strony kogoś, kto właśnie dostaje. No i macie całe menu. Jak widzicie, tu mi pisze, ile się dostaje i może łamę pff, jakieś tam lody. Yy, tutaj cały okres, może to was najbardziej <laughs> zainteresuje. Yy, tak mniej więcej wygląda sytuacja. Yy, tutaj też mogę pokazać wam. Yy, YouTuber zawsze widzi, yy, że tak powiem, swoją topkę odcinków, czy też filmików yy, zarabiających. I najbardziej co interesuje youtubera, to zawsze będzie to. To jest ten taki szacunkowy zarobek, czyli wygląda na to, że yy, odcinek Minecraft to gówno jest takim odcinkiem, który napędza ten kanał, bo aż czterdzieści trzy procent zarobku właśnie wygenerował ten filmik, czyli wyobraźcie sobie, że e, ten odcinek, może nawet, może mogę tu kliknąć, o właśnie, odcinek Minecraft to gówno. E, mogę też zobaczyć statystyki. Wow, tutaj ktoś nawet z Kanady mnie ogląda <laughs> i innych krajów. E, kiedy był wrzucony? osiemnastego września, czyli no ponad pół roku temu. Wyobraźcie sobie, że za ponad pół roku można wygenerować osiemnaście dolarów. Aczkolwiek no ile ten filmik może mieć wyświetleń. Zaraz tutaj zobaczymy. To może za chwilę. Ech, takie mniej więcej rzeczy się dzieją. I nie wierzcie w teksty, e, youtuberów, który, którzy mówią, że o, ja nie zarabiam zbyt dużo. <laughs> No to jest sranie w banie. I no ja nie wiem, no jak można tak po prostu kłamać. Jeszcze raz sobie tutaj weźmiemy cały okres. Tutaj oczywiście można sobie inne statystyki zobaczyć, jak na przykład subskrypcje, e, szacowany czas oglądania, czy też wyświetlenia. E, no i tutaj możemy sobie zobaczyć, popatrzcie, na dwadzieścia siedem tysięcy, dwadzieścia osiem tysięcy. Nie, to ja wcześniej patrzyłem na wyświetlenia chyba. Trudno. Chociaż nie. To chyba mniej więcej na równo jest. Wcześniej było dwadzieścia jeden tu chyba procent, a mogę się mylić. Yy, na dwadzieścia osiem tysięcy wyświetleń aż osiemnaście tysięcy... osiemnaście dolarów, nie tysięcy, już się cofnąłem. I druga sprawa, jeszcze wam coś innego pokażę. Ym, tutaj mamy zupełnie coś innego. Co to jest? To jest, mm, żeby tak nie pokazać mojego, e, Viso Beta Catalyst. Co to jest? To jest, e, strona, na której mają, e, swoje konto partnerzy T G N. Nie wiem, czy inni, ale wiem na pewno, że T G N, bo ja mam w T G N na jednym koncie, e, więc czemu by nie pokazać tego? W końcu przecież dlaczego mam nie powiedzieć, ile dostaję? E, tutaj możecie sobie przeanalizować na przykład, e, na sto czterdzieści pięć tysięcy wyświetleń, e, czterdzieści sześć tysięcy... E, <laughs> znowu, znowu myślę o tych tysiącach. No chciałbym te tysiące, ale niestety... Ach, no cóż, bida. E, czterdzieści sześć dolarów na sto czterdzieści pięć tysięcy wyświetleń. Tutaj oczywiście mogę pokazać jeszcze niższe, e, statystyki, e, takie jak subskrypcje, mm, czas oglądania, lajki, czy też dyslajki, e, komentarze. I tutaj mam jeszcze share, ale tutaj nic nie ma. No cóż, lipa.
Także widzicie, kolejny taki powód, że jeżeli, no jak ja tak patrzę, to co po niektóre odcinki pojedyncze youtuberów mają tyle wyświetleń, czyli wyobraźcie sobie, że za jeden odcinek dostaniecie pięćdziesiąt dolarów. To jest taka jedna porządna gra, która dopiero co wyszła, powiedzmy. I tutaj jest ostatnia rzecz, którą chciałbym wam zaprezentować. Otóż yy, reflinki. Jak niektórzy twierdzą, no potrzebuję reflinków, bo nie mam pieniążków na grę, a wiecie, wspomożecie mnie i tak dalej. Yy, I tutaj chciałbym wam pokazać, ile można dostać za poniektóre reflinki. Ja się w to nie bawię, nie znam się za bardzo, ale widać tutaj statystyki, ile można dostać za jednego reflinka. Aczkolwiek to się chyba zmienia, nie jest ustalona cena, bo e, pamiętam, że World of Tanks miał kiedyś wysoką cenę pięć dwadzieścia chyba. Teraz widzę Duel of Champions ma tutaj pięć złotych za jednego reflinka. Tutaj możecie sobie popatrzeć, wow. League of Legends osiemdziesiąt groszy, no. No nieładnie. No i dlatego widzicie czasami większość, jakby zauważyć, zawsze pokazuje Anno, Duel of Champions, e, World of Tanks jeszcze czasami pokazują. E, tutaj mamy kolejną stronę, pokażemy sobie, co tu jest. Mm. Gdzie jest World of Tanks? A jest World of Tanks, teraz staniał o złotówkę. Także widzicie, ile można dostać za reflinki. Chociaż, jakby się tak zastanowić, sami możecie rejestrować się. <laughs> Tylko że tu jest problem, bo czytałem. E, chyba jest wypłata od stu złotych dopiero, więc musielibyście nabić sto złotych, by potem to wam chyba przelało konto na PayPal. Taki jest problem. Także trochę informacji. Mm. Wejdę sobie tu jeszcze w YouTubka. Eee, jeszcze taka informacja. Bardzo wkurza mnie to, że jakieś znowu nowe menu pokazali. Nie rozumiem intencji twórców.
Może nie menadżer. Jak tu wejść? Wcześniej mogłem sobie kliknąć normalnie subskrypcję. O właśnie, mogę wam jeszcze panel pokazać. Wow, co nowego dostaje youtuber? Um, sto subskrypcji zyskujesz na popularności. Gdyby zebrać razem twoich fanów, wypełniliby kameralną salę kinową. Poznaj swoich widzów i trzymaj tak dalej. Wow, czyżbym miał swoich fanów? Ja pierdolę. Dodaj linki, dodaj opis do kanału. Brak tagów, nie przegap ważnych powiadomień. Wow, czy to już normalnie ześwirować można? No najwyraźniej e, Minecrafterzy nie świrują i robią puste głowy z dzieci Minecrafta, które teoretycznie w ogóle nie mają rozumu. <laughs> Ale jak tu dojść do subskrypcji? Bo chciałbym... A już chyba wiem. Już chyba wiem, doszedłem do wniosku. Ech. No tak. Wiecie, co mnie najbardziej szokuje? Eee, nie, już tak, poza informacjami, ile można zarobić. Eee, tu jeszcze dostaję od razu polecane kanały. Aczkolwiek jedynym polecanym kanałem, jaki mógłbym polecić z tych wszystkich, jest Adbuster i Syfan. No, abstrahuję, może być. Ale no, w następnym odcinku mogę wam powiedzieć metamorfozę youtuberów co po niektórych, bo wiem, jak się zmienili i zmienili się co po niektórzy na gorsze. Kogo można polecić, a kogo nie polecić i kogo wytępić. <laughs> Także yy, <laughs> no, no to się zobaczy, no. Także wracając jeszcze tutaj, co po niektórzy twierdzą, że no wejdź, zobacz na przykład Husio nagrywa zupełnie inne gry, a nie tylko Minecrafta. Ale teraz nawet w tym okienku, zobaczcie. Husiek nagrywa Wolfenstein The New Order. Gra jest jedną z nowszych, która ostatnio zagościła na rynku gier.
Może ma z tydzień, dwa, nie wiem, nie jestem zainteresowany strzelankami, więc ciężko mi powiedzieć. Yy, Po czym schodzę niżej yy, i co widzę? Minecraft od razu pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, czyli tyle, ile można zarobić tak na oko, teraz analizując, wy też pewnie analizujecie, no z hmm, dobre dwadzieścia pięć trzydzieści dolarów za jeden odcinek, także no ładna kasa leci, tylko dwadzieścia minut. Tajny projekt, wow. Pff, kwadratowa masakra, chyba masakra z jebo kwadracioków. Eee, no i popatrzcie, taki Husio nagrywa i ma tylko tysiąc sześćset wyświetleń, podczas gdy taki Super Kapitan Kupa Fapacz ma aż pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Taki sa-, taka sama długość, jedynie gra. Nie twierdzcie mi, że on nagrywa zupełnie co innego. Yy, problem nie leży w tym, co ta osoba nagrywa, tylko w mentalności społeczeństwa? Następny odcinek. Kto to jest? Pingwin! siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Yy, Marzena Maryja Milf. Yy, trzydzieści tysięcy wyświetleń. Co my tutaj mamy? Oj, nie chciałem. Sorry, mam nadzieję, że nie będzie roszczenia o prawa autorskie. Kliknęło mi się niechcąco. <laughs> Najwyżej dam wytłumaczenia, ewentualnie wytnę ułamek sekundy. Co my tutaj dalej mamy? Hmm. G T A pięć troszeczkę jest bardziej wyświetlane. Ale oczywiście Minecraft znowu ma dużo wyświetleń. Co się... No i proszę, Mandzio, tyle wyświetleń, ile ja jestem w stanie wygenerować od początku roku do tego momentu na tym kanale, który ma T G N. Czyli za ten odcinek dostał pięćdziesiąt dolarów. Tak, tak. Pokazałem wam wcześniej statystyki. I teraz niech ta osoba nie twierdzi i inni nie twierdzą, że zarabiają grosze, bo jakby tak popatrzeć, to to nie są grosze. Eee, ostatnia sprawa.
Ym, teraz jak tu dojść w ogóle? <laughs> Jeszcze sobie zrobiłem playlistę. Film do zmasakrowania. <laughs> Na razie zaznaczyłem sobie dwa filmy do playlisty, bo ludzie mi wysyłają, więc jak coś to mi wysyłajcie. Ja sobie nie oglądam, bo nie mam za bardzo czasu teraz, ale jeżeli ktoś mi wysyła, to zaznaczam sobie do playlisty. No i mam zapisane. Żeby podtrzymać tradycję kanału, jak tu wejść teraz? Hmm. Hmm. Co obejrzeć? No nie bardzo. No właśnie, wchodzimy nawet co obejrzeć. Ja za bardzo nie oglądam filmów na tym kanale, tylko na tym swoim pierwszym. Ech. Nie mówcie mi, że ten kanał nie ładuje kasiory w reklamację. Dlaczego zawsze muszę dostawać w papę połową filmów z Minecraftem? Yy, albo kanałów z Minecraftem. Co to jest? Jedyny kanał, który bym tutaj obejrzał, Adbuster, Sci-Fun. O, kocham gotować, bardzo chętnie. Ech. Nie, naprawdę ludzkie pojęcie przechodzi. No jest, dyskusje, tak? Dyskusje, nie dyskusje. Wow. Ten YouTube jest naprawdę zjebany. Menadżer. Wreszcie doszedłem do tego. Nie wiem, dlaczego YouTube próbuje utrudnić życie poczciwym... O, może teraz w spam wejdziemy. Pośmiejemy się. Jaki tutaj taki komentarz? O! Może Antek Wilk. No może i będę w kategorii wiekowej dziesięć dwanaście lat, no ale myślę lepiej... O, myślę lepiej od ciebie. Aha, czyli jesteś... A, rozumiem, czyli przyjąłeś pozycję zdania, jakby napisać słowo drzwi jako liczba pojedyncza, a jednocześnie sprytnie pisząc drzwi w sensie liczba mnoga. Wow. Nie, nie bronię Minecrafta, ja tylko mówię jak jest. Mylisz się, tylko Mariusz Max Kolonko może mówić jak jest. Po twoim głosie wnioskuję, że sam masz trzynaście lub czternaście lat, ale na serio każdy, każdemu podoba się co innego i nie mów, że to gówno, bo tobie się nie podoba. Pozdro. Ja też cię pozdrawiam. Mm.
Jak mogę odpowiedzieć na ten komentarz? Powiem tak. Nie jest źle i jest zachowana kultura. I pan Antek wyróżnia się spośród swoich rówieśników dość ponad wyższym poziomem kulturalnym, głównie za pozdrowienia, za brak e, jakichś tam wulgaryzmów, za to, że się przyznał. <laughs> E, aczkolwiek nie będę tutaj e, rzucał się o to, że na przykład o, jak patrzę czasami na niektórych, on, jak można pisać kropkę e, między spacjami albo bez spacji. Ja naprawdę jestem tolerancyjny względem błędów pisowni. Nie każdy jest idealny. E, no co mogę odpowiedzieć? Mylisz się, gościu, bo tak naprawdę mam ponad dwadzieścia lat. Tyle ci mogę powiedzieć. Mm. <laughs> Jeżeli nadal jeszcze ktoś ma wątpliwości do tego, że takie kanały jak S K K F niszczą ludzi, to proszę bardzo. O, zaraz sobie obejrzymy. E, nie będę tego puszczał, bo być może będą prawa autorskie. No ale może wkleję to do opisu pod kanałem, pod filmem i sobie obejrzycie, żeby nie bawić się w wpisanie po kolei literek, bo tego nie wkleicie. O, drugi komentarz. O kurwa. A nie, przepraszam, trzeci, bo to już tam drugi czytałem. O kurwa. Po co hejtujesz? Nie podoba ci się Minecraft. To zachowaj to dla siebie, a nie będziesz robił z siebie kretyna na YouTube. Nie każdy lubi Minecraft. Nie rozgłaszają tego inni. Ty też nie. Coś lubisz, czego inni nie lubią. My też możemy nazwać to gównem. Wow, aż ci pijana cieknie, gościu. Z pyska. Sweet to... Sweet? Love Pink. Myślę... Właściwie ty jesteś chyba kobietą. Miałem mówić, że myślę, że jesteś pedałem, więc lubisz... Dlatego, że lubisz różowy, ale widzę, że jesteś kobietą, więc to jest uzasadnione. Hmm.
To nie jest hejt, to jest krytyka. Mnie też dużo rzeczy się nie podoba i przymykam na to oko. Oglądałem ostatnio na przykład film horror Zejście. Bardzo mi się podobał, a oceny są tego horroru w granicach pięciu sześciu średnia. Dużo osób mówi, że są jakieś luki w scenariuszu, jakieś nielogiczne rzeczy, niewytłumaczalne, co dają tak niską ocenę. Niektórzy mówią, że to dno, ciemno, beznadzieja, a mnie się na przykład bardzo to podoba i przymykam na to oko, bo uważam, że każdy ma własną opinię. Ehm, Problem nie leży w tym, że ludzie nie lubią Minecrafta dlatego, bo on jest, czy dlatego, że ma taką grafikę, czy dlatego, że... nie wiem, dlatego, że ma chujową muzykę, ale dlatego, że jest on wszędzie i tym bardziej nie ma czegoś, co mogłoby tłumaczyć to, że jest on taki popularny. Yy, dajmy na to przykład. Już parę razy mówiłem i teraz ktoś zrobił raz odcinek z Minecrafta, tylko jeden. Jakiś youtuber, stu widzów miał. Mówiłem już o nim kilka razy. Eee, Cinek. Siemaneczko tu Cineczko. Jak on się, tak on zawsze się witał. Nawet co ciekawe, ten youtuber był tak dobry, że na stu widzów okazał się jeden widz, który zrobił nawet filmik o nim, prosząc, by on wrócił ponownie na arenę YouTube. To jest dość po prostu pełne podziwu, pełne szacunku. A co on zrobił z Minecraftem? Otóż zrobił coś jakby odcinek. Yy, jakby to powiedzieć, ktoś z nich był kamerzystą i tam ich dwóch łaziło. I wykonywali jakieś tam rzeczy, tak jakby to był jakiś film, serial, nie wiem. I to było nawet dość ciekawe, coś wyróżniające się. E, Pingwin chyba zrobił kilka odcinków, coś podobnego. Zaginiona wyspa? Czy coś takiego. To mi się bardzo podoba. Takie rzeczy mi się podobają tylko z Minecrafta. Nie jakieś cześć tutaj Minecraft kropka P L trzy cztery M C. Witam was w moim trzysta pięćdziesiątym ósmym odcinku, w którym nic się nie dzieje. Wiem, że jest nudno, ale nagrywam, bo wiem, że wy to oglądacie. Dzisiaj będziemy kopać ziemię. W poprzednim odcinku kopaliśmy węgiel, więc chciałbym dzisiaj troszeczkę gliny zebrać, bo muszę lepiankę zbudować na morzu. Wiem, chcę być bardzo oryginalny, ale coż poradzić, muszę się jakoś wybić, bo mam tylko pięćdziesiąt wyświetleń na dziesięciu widzów. Wow. Y, Muszę jeszcze się zareklamować, na pewno na kanale S K K F-a, wszędzie, na jakichś blowczasach, yy, milfach i innych czesiostiańczykach. I na multi-gameplay. Chuj! Ale chuj się pisze przez C H. Chuju. <laughs> Dobra, żegnam się. Na razie. Były trzy odpowiedzi.